Od kilku tygodni policka społeczność angażuje się w pomoc na rzecz 33-letniej Iwony. W czerwcu pogorszył się stan jej zdrowia, a zaledwie miesiąc później usłyszała diagnozę – złośliwy chłoniak śródpiersia. Kobietę od razu skierowano do szpitala, gdzie wdrożono leczenie ratujące życie. Teraz bliscy Iwony połączyli siły, by wesprzeć ją w walce o zdrowie. Powstała zbiórka pieniędzy na portalu Zrzulka.pl, licytacje na Facebooku oraz kiermasze w szkołach i przedszkolach. 20 października w polickiej jedynce uczniowie wraz z rodzicami zorganizowali charytatywną loterię fantową.
I są jeszcze nagrody główne, są to vouchery, mamy ufundowane przez rodziców. A zakupić można tak, różne gadżety, jak z pogoni, książki, słodycze, od koloru do wyboru, jak to się mówi.
Fanty były darami przekazanymi przez uczniów i ich rodziców oraz stowarzyszenia, przedsiębiorców i osoby prywatne, które włączyły się w pomoc. By zachęcić mieszkańców do wzięcia udziału w loterii, restauracja na Starych Policach ufundowała główną nagrodę dla klasy, która zakupi najwięcej losów. Podczas akcji uczniowie zebrali ponad 4600 zł, które trafiło na konto potrzebującej policzanki. W zbiórkę pieniędzy potrzebnych na leczenie pani Iwony zaangażowali się m.in. mieszkańcy Polic, instytucje, szkoły, przedszkola oraz właściciele lokali handlowych i usługowych. W sklepach, salonach fryzjerskich, restauracjach czy piekarniach można znaleźć puszki, nadatki i plakaty informujące o zbiórce. Policzankę można wesprzeć, wpłacając dowolną kwotę za pośrednictwem zrzutki.pl lub wziąć udział w licytacjach na Facebooku, dołączając do grupy Iwonka kontra chłoniak.